W przednim odcinku. Z znaczy, mecenasem Mediną? To ja. presja de la Torre. Mam już dla pana te pieniądze. Odprężaliście się? Jak? Normalnie, wdychając powietrze, medytując. Świetnie, ale nie życzę sobie, żebyś się z nim odprężał. Ja się nie czepiam w twoich lekcji z tą Palomą. Powiedziała, że jedzie do szpitala. Nie wiesz po co? Była omówiona z doktorem Dejdo. Sonia Smith i Roberto Mateos w filmie z serii Cud Miłości. pozostałych drogach.

Bardzo Cię wymęczyłem? Wcale nie. To wszystko? Tak, mamy już wszystkie badania. Bardzo Ci dziękuję. Nie ma za co. Mogę wiedzieć, co tu się dzieje? Co tu robisz? Przepraszam. Coś Ci delega? Jesteś chora? No. Nic mi nie jest. Więc o co chodzi? Może niech lepiej sama ci wyjaśnić. Poczekam na zewnątrz. Porozmawiajcie spokojnie. Co ci jest? Skąd wiedziałeś, że tu jestem? Nieważne. Chcę wiedzieć, co ci dolega. Wszystko w porządku. Jestem zdrowa. Nie chciałam nic mówić, dopóki nie miałam całkowitej pewności. Mówić o czym? Martin zrobił mi badania przygotowujące do operacji nogi. Zdecydowałaś się na operację? To podobno niezbyt skomplikowany zabieg. Będę mogła normalnie chodzić. I to była ta wielka tajemnica. Uważasz, że powinnam poddać się operacji? Jeśli tego chcesz. Robię to także ze względu na ciebie. Żeby ci się bardziej podobać. To niemożliwe. Podobasz mi się taka, jaka jesteś. Kocham cię. Przepraszam, że nic ci nie powiedziałam. To miała być niespodzianka. Teraz wszystko rozumiem. Wybacz mi. Zachowałem się jak głupiec. To kretyn. Co on sobie wyobraża? Jeśli jej coś zrobi, o co ci chodzi? Boisz się, że ją pobi? Widziałaś, jak władował się do gabinetu. Był ściekły. Niech tylko ją dotknie, a... Nie słyszę żadnych przeków. A ty myślałeś, że Martini i ja podobasz mu się. Ale mnie podobasz się ty. Tylko ty. A ty? A tobie? Co mnie? Jesteś pewien, że nikt inny ci się nie podoba? Na przykład Sandra? Oczywiście, że nie. Właśnie urządziliśmy sobie pierwszą scenę zazdrości. I ostatnią. Już zawsze będziemy sobie ufać. Obiecuję. Zapomnij o niej. Jest dobra, urocza i co tylko chcesz. Ale jest mężatką i kocha swojego męża. Ona nie jest dla ciebie. Nie chcę, żebyś cierpiał. Masz rację. Jestem skończonym durniem. A ja idiotką. Milagros powiedziała mi o operacji. Przepraszam za to wtargnięcie. Zgadzasz się z jej decyzją? Jeśli to ją szczęśliwi? W pełni popieram. Cieszę się. Ustalimy termin? Jeśli chodzi o mnie, to mogę nawet jutro. To prosty zabieg. Mamy wszystkie badania. Na jutro jesteśmy umówieni w magistracie. Mamy ślub cywilny. Rozumiem, że nie chcesz przyjechać prosto ze ślubu do szpitala. Nie. Nie ma pośpiechu. Ważne, że się zdecydowałaś. Ja jestem do Twojej dyspozycji. Jak wspomniał José, bierzemy jutro ślub. Chciałabym was zaprosić. Dziękujemy. Chodź na kawę. Chętnie. Do widzenia. Chciałabym zajrzeć do Lucy. Po powiedzieć jej o ślubie. No to chodźmy. Co tu robił ten Twój głos na telefonie? Mówiłem, że nie chcę wiedzieć o jego istnieniu. Dlatego umówiłem się z nim wcześniej rano. Nie pytałem, kiedy tu przyszedł, tylko po co. Przepraszam, szefie. Co on tu robił? Jutro? Bardzo się cieszę. Moje gratulacje. Przykro mi, że nie będziesz mogła przyjść. Mimo to, dzięki za zaproszenie. Przepraszam, ale muszę ją zabrać na radiologię. To nie potrwa długo. Już wychodziliśmy. Powodzenia. Trzymaj się. Ładna z nich para. Teraz nie będziemy musieli tkwić przy telefonie cały Boży Dzień. Ktoś to podłączył i za każdym razem, jak ktoś będzie dzwonił do albo z rezydencji, rozmowa zostanie automatycznie nagrana. Przedtem wiele rozmów nam umykało, a ponieważ to tajemnica, nie możemy tu posadzić nikogo na stałe. I to działa? Mamy już pierwsze automatyczne nagranie. Tu jest zapisana data i godzina. Technika czyni cuda. Nie chce pan posłuchać? Radzę, naprawdę warto. Halo? Halo? Dawno nie dzwoniłam. To mówi. Robak, który gryzie Twoje sumienie. Kim pani jest? Czego chce? Dręczyć cię. Mścić się. Za co? Nic pani nie zrobiłam. Jesteś przerażona? Boisz się? Kim jesteś? Grunt usuwa cię się spod nóg. I bardzo mnie to cieszy.